Jeśli są Państwo ciekawi, z jakiego słodkiego powodu warto odwiedzić Barcelonę, jak poradzić sobie z komarami, czy miód może być trujący, a także kilogram jakiej kawy kosztuje około tysiąc euro, zapraszam do oglądania. Zapewne znają Państwo to uczucie, kiedy natrętne komary nie dają nam spokoju i nie można się od nich uwolnić. Jest na to bardzo proste rozwiązanie. Zielona herbata. Kiedy ją pijemy, jest ona wydzielana przez naszą skórę, co skutecznie odstrasza komary. Jeśli jednak ktoś nie lubi jej smaku, wystarczy wcześniej zaparzoną herbatą natrzeć się i efekt będzie dokładnie taki sam. Jeśli są Państwo fanami słodyczy, to koniecznie muszą się Państwo wybrać do Muzeum Czekolady w Barcelonie. Jest ono poświęcone w całości temu słodkiemu przysmakowi i sztuce jego powstawania. Znaleźć tam można wiele czekoladowych rzeźb, między innymi znanej na całym świecie Sagrady Familii. Warto podkreślić również, że to jedno z dziesięciu najczęściej odwiedzanych muzeów w Europie. I wcale mnie to nie dziwi. Smak miodu zna chyba każdy, ale pewnie nie każdy z Państwa wie, że istnieją jego trujące odmiany. Wszystko zależy od właściwości nektaru. Do roślin o trującym nektarze zaliczamy różanecznik pontyjski. Na szczęście zatrucie takim miodem nie jest groźne dla naszego życia. Objawia się zawrotami i bólami głowy i mija przeważnie po kilkunastu godzinach. Czy słyszeli Państwo o kawie luwak? Jeśli nie, to właśnie poznali Państwo nazwę najdroższej kawy na świecie. Jej ziarna wydobywa się, uwaga, z odchodów indonezyjskiego łaskuna, który zjada tylko najlepsze owoce kawy. Częściowo nadtrawiona w żołądku zwierzęcia kawa traci swój gorzki smak i zyskuje lepszy aromat. Kawa ta trafia głównie do Stanów Zjednoczonych i Japonii, ale również w Polsce można jej skosztować. Czy jest ktoś chętny?